Cześć, z tej strony Agnieszka z HRappki. W dzisiejszym odcinku Akademii HRappki powiem Ci o integracjach. Aby przejść do integracji, wybierz ustawienia, zaawansowane i integracje. Z poziomu HRappki możesz zintegrować się z portalami ogłoszeń, bramkami SMS, platformą ZUS PUE oraz dokonać innych integracji. Aby skonfigurować integrację z portalami ogłoszeń, pamiętaj o tym, aby switchem włączyć integrację. Przez system zostaniesz poproszony o to, aby podać login i hasło. Tooltip poinformuje, że usługa do pozostania włączoną potrzebuje minimum loginu i hasła. Dokładnie tak samo wygląda to w przypadku trójmiasta.pl, lento.pl i platformy JobDesk. W przypadku platformy mojanorwegia.pl system poprosi o identyfikator użytkownika i w tooltipie znajdziemy informację, że jest to login do portalu mojanorwegia.pl, a zamiast hasła poprosi nas o token. Pamiętaj, aby wszystkie zmiany zakończyć przyciskiem Zapisz. Następnie w zakładce SMS będziesz mógł dokonać integracji z usługami SMS, które umożliwią wysyłkę SMS-ów do kandydatów lub pracowników czy klientów z poziomu systemu HRappka. Aby włączyć SMS API, system potrzebuje minimum identyfikatora i hasła. Dodatkowo pojawi się pole z nazwą nadawcy. Nazwa nadawcy wysyłanej wiadomości SMS. Dodatkowo ważna informacja, dostępne nazwy dla wersji testowej to test oraz two-way. Definiowanie własnych nazw dostępne jest dla wiadomości Pro SMS API. Do uruchomienia kolejnej bramki SMS potrzebujesz loginu do centrali, który podany jest po najechaniu kursorem myszy na tooltip. Potrzebujesz również hasła do centrali i numeru telefonu. System informuje również o tym, że do włączenia tej usługi potrzebny będzie minimum login i hasło. Tutaj również pamiętaj o tym, żeby wszystkie zmiany zakończyć przyciskiem Zapisz. Kolejną integracją jest integracja systemu z ZUS PUE, co umożliwia automatyczne pobieranie elektronicznych zwolnień lekarskich. Aby usługa pozostała włączona, system potrzebuje minimum loginu, hasła i hasła do pliku zip. Po naciśnięciu switcha będziesz poproszony o podanie tych trzech rzeczy, jakimi są login, hasło oraz hasło do pliku zip. Pamiętaj, żeby zapisać zmiany.
Ostatnią partią integracji są integracje z platformami i aplikacjami. Z poziomu HRappki możesz przeprowadzić integrację z platformą Slack, co umożliwia otrzymywanie powiadomień o nieobecnościach oraz urodzinach pracowników. Możesz również przeprowadzić integrację z platformą Autenti, co umożliwi Ci podpisywanie umów podpisem kwalifikowanym. Jeżeli będziesz chciał włączyć tą usługę i przeprowadzić taką integrację, zostaniesz poproszony o to, aby podać identyfikator API oraz hasło API. Aby usługa pozostała włączoną, potrzebuję minimum identyfikatora oraz hasła. Następne narzędzie, Language Tool, służy do weryfikacji poprawności językowej pisanych tekstów, np. ogłoszeń. Jeżeli zechcemy włączyć tą usługę i przeprowadzić tą integrację, zostaniemy poproszeni o podanie nazwy użytkownika, a także klucza API. Jeżeli chodzi o kolejną integrację, to narzędzie pozwala nam na weryfikację oryginalności tekstów i wskazuje na elementy zapożyczone z innych źródeł. Jeżeli chcemy włączyć tą integrację, musimy również podać login i klucz API. Klucz API można znaleźć na profilu użytkownika. Podany również w tooltipie jest login. Integracja z Power Office umożliwia synchronizację danych pracowników pomiędzy systemem HRappka a systemem Power Office. Jeżeli zechcemy włączyć tą usługę i przeprowadzić tą integrację, będziemy musieli podać klucz API oraz statusy. Informacja systemowa mówi nam o tym, że pracownicy z wybranymi statusami będą integrowani z Power Office. Możemy wybrać spośród statusów kandydat, do legalizacji, w legalizacji, oczekuje na ofertę, pracuje, nieaktywny i nie zatrudniać. Pamiętajcie o tym, aby wszystkie zmiany zapisywać przyciskiem Zapisz. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.